Ej, patrz, haker leży na glebie, to jest ta runda.
Dobra, panowie, y, pokażę wam, widzowie, witam was w ogóle. Ja wam pokażę, y, jak y, gramy na cheaterów.
<laughs>
Plecy chyba.
No, pięknie.
No, plecy.
Y, tak się gra, widzowie. Aha, to są ostatni nasi w ogóle y, żyjący ludzie. Y, oczywiście to są Polacy.
Patrz, patrz, przeżyłem, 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 przeżyłem.
Y, takie granie akurat y, dzieje się na naszym C S-ie.
Skoczył, skoczył, skoczył.
Ło!
Ej! Ej, to nie jest haker akurat.
Kurde, heada dostał.
A nie, to jednak jest haker. Nevermind.
To jest, to jest tragedia, to są... Y...
Ej, napisał, że T V. Ej, to jest ta runda, panowie. Kupuję teraz full... To oni już nie cheatują. <laughs> Co tu się dzieje? Ty tylko Chodź, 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 idziemy. Pałace, pałace, palace, palace.
No, no.
Guys,
Widzowie, nie ma przygotowania.
Go Palace with nice. Go.
Ja... Y, y, flash y, don't work in cheater.
ej, na czas, na czas.
Nie pamiętam, jak się mówi, że nie działają.
Pada.
Все, ребят, не выходим, не выходим, не выходим.
No, no, siedzimy, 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 celujcie się. Po dwóch.
Nie ma co.
Dawaj, dawaj, wierzę, wierzę, wierzę.
Aż, ej, to można skanować chyba.
Dawaj.
Chodź, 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 chodź do mnie, chodź do mnie, chodź do mnie.
sto procent, sto procent, widzicie, widzowie.
Idą, idą.
Они
Loła musi mieć.
No, zabiliśmy, zabiliśmy!
L?
Panowie, Negewa, Negewa bierzemy, Negewę, po Negewach.
Ja mam, O kurde.
Panowie, mam fraga, ale jestem mocny. Robiłem hakera.
Plecy, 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 plecy.
Lecę.
Ty kurwa pali swego. <laughs>
Ej, no oni są dalej są odwaleni. No. Ale mi głowy. Ty na, na dole, na dole!
A, no co?
Jak to... Jak to nie, niby nie był strzał?
Nie wiem.
Prosto w niego. Ej, dobra, negewy, zaczepne i, i wabiczki.
Ох, так же играем, я вообще поебать.
Ale czemu u innych działa od razu, że że mają bana, a...
Oni się, oni się zbytują na wabiki. Rzucamy na A i idziemy na B.
Tak, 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 tak.
Trochę chłopcy wiedzą.
Na pewno nie mają radaru. Na pewno nie mają radaru.
Ciekawe.
O, wyszedł od nich.
Ale to nie.
Ej, wypuścił poliglot. Ale to też był od nich.
Ale akurat on nie był. On po prostu chyba był zły na swoich teammateów, że hakują mnie. Ej, skanuję.
No, no, no.
Aha, aha.
Ta, no to dupa.
Ej, nie, pałac jest najlepszy.
Co?
Pałac jest najlepszy.
Ej, widziałeś, skąd ja dostałem ma?
No co, no co to?
Ja, ja tak samo dostałem.
Ej, ja, ja stałem w ogóle w kuchni i dostałem nie wiem skąd.
Сай.
Zamkniesz drzwiczki, dziękuję.
Pałac jest najlepszy, pałac jest najlepszy.
Tak. Guys, go palace.
Guys, go palace.
Go Palace, go, all, all go Palace.
Yeah.
Блядь, я могу снять, что ты ебаный.
Kupujcie jakieś shotguny, czy wie co.
Nie, ja Negewa, ja Negewa i będę...
Smoki, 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 smoki.
Ej, dawaj Negewa i się zamieniamy, że raz ja będę strzelał cały czas w drzwi, raz ty.
Dobra, później ty reloadę, dobra, dobra.
No.
P- ja kupuję P dziewięćdziesiąt, kupuję to, kupuję to.
Ale po co po dziewięćdziesiąt Negewa?
A, no nie, nie mam właśnie w tych Negevów.
O za bot, on nie ma Negewa, czaisz, że ma?
No. E, plan bomb, plan bomb.
Za szybko, za szybko, za szybko. O kur... Dawaj, dawaj, dawaj.
Nie wiem, co się dzieje. Ogólnie.
Też nie wiem.
Do drzwi.
Patrz, znajduję go. Ej, ktoś idzie, a nie to ty. Ej!
O, to ja mu tak matkę zanurzuję kiedykolwiek. Aby mu matka zdechła, ta pedalica głupia.
Raz. O!
Ej! Asysta!
A ty to ty się szanuje ze dwóch.
Yy, takie są oczywiście e, granie, e, widzowie moi kochani, e, w Counter Strike'a. Ta gra nigdy nie działa. I co ja wam mogę więcej powiedzieć? Na nich nie działają flesze, ponieważ mają te powyłączane, mają powyłączane y, smoki.
Halo, panowie, zabijam ich.
<laughs>
Panowie, zobaczcie. Jest czas.
Co to było?
Гандон ебаный, маму ебал.
Ej, co fleszujesz?
Panowie, daję im na smoka.
Chodzą.
Ej, mam, mam jednego na rampie. Ej, dałem mu! No, no chłopi pepkę daje, beka.
Patrz plecy.
Zajebiste.
Jak on niby nie umarł? Jak on niby dostał czterdzieści pięć?
Panowie, mam jednego fraga. Mam, panowie, mam jednego... Pa, panowie, tabela, tabela.
Co? Ja asystę mam, asystę mam, asystę.
Halo, tabela. Ej, panowie, A W P kupuję.
A w pierwszej rundzie też...
A W P.
Ej, chodźmy, ej, chodźmy do telewizor. Ej, go to T V, go T V, go T V.
Ja, ja idę rampę piknąć. Ja zabiję, patrz, patrz, patrz. Ja pikuję rampę, oni są szybci, bo nie mają fraga.
A under?
Ale oni wiedzą już.
Halo, palą mnie. Halo, dostał. Dostał. Ej, prawie, prawie go trafiłem.
O, widzowie, tak naprawdę my nie gramy na Cheaterów, my gramy po prostu na... E, gramy na e, Global Elity.
Ej, panowie,
E, gramy na Global Elity, gramy na trzydzieści k tysięcy elo, gramy na... E, na co my jeszcze gramy, po, powiedzcie mi, moi drodzy koledzy. E, gramy jeszcze na dziesięć e, level pr-, e, tego, Faceita.
nie, to już to dwudziesty, to już dwudziesty level.
Nie, no właśnie.
To jest piętnasty level.
No, pięt-, nawet dwudziesty ja bym powiedział.
Panowie, ej, ej, panowie, prawie, prawie zabiłem gościa z A W P. Oni są nieśmiertelni, bo go trafiłem dwa razy.
Ja też prawie go zabi- zabiłem jakiegoś typa.
Пошли вот.
Dobrze, że...
Выходи внутрь.
No i gdzie ty idziesz, trollu? Daj, ja idę z tobą, zobacz, co tam się dzieje.
Patrz, patrz, patrz.
Вот здесь садись, вот здесь садись просто, здесь сядь.
Zabiję go.
No, daj, chcę zobaczyć.
Садись, дробашом ждем.
Ej, dostał, dostał, dostał!
Вставай, вставай, вставай.
Pod drewnem, pod drewnem.
Okej.
Давай, давай.
Nieźle.
Нет, пока давай.
Pod drewnem jest. Ej, jak ty zginąłeś, Max?
Do, dostałem y, za glity <laughs> przez wszystko.
Z rampę. Aha, ej, ja, ej.
No, oczywiście.
Ej, jestem pewien, że ja trafiłem ziomka za W P przez ścianę. Ej, trafiłem go za sześćdziesiąt! Chłop L pisze. Ej, panowie, kupuję Digla. Kupuję Wabika, bo oni nie będą wiedzieć, nie będą wiedzieć, co się dzieje.
Ej, dwie beretki, dwie beretki.
Nie, bo to musi być, musi być one, one tapper, tak zwany.
Timo, Timo to pizda. Po!
A tu. Pa, pa, pa. Dostał.
Lewy pedał! <laughs> I tak zanożowałem matkę.
Brat ma mokre. Brat ma mokre.
Nie wiem. A co?
Jak co? No gdzie, się, gdzie jest, pytam się.
Tego wziąłem, ale nie wypiłem.
Ja. I wywalili u nich ziomka w ogóle.
Ta, niestety.
I z drugiego wywalili. Oni się, bo dostaną wszyscy bany na czasowe za wywalanie. Jeden jeden.
Go under, go under.
Mówiłem. Do szkoły chodzą matoły.
Go under. Ah.
Tak.
Ale u nich jest tylko jeden ziomek, bo wywalił, wywalili wszystkich.
Ta.
Niech to on skloczuje. On to skloczuje.
Mówiłem.
Co?
O, pozdrawiam pana Maxie mama.
Troluję. <laughs>
Masz pozdrowienia.
Zatrzymanego?
Co?
Zatrzymanego?
Nie, od pana Leona. Od pana Leona.
Od pana Leona.
Masz pozdrowienia, panie Leonie.
Dziękuję bardzo.
Пошел нахуй, гандон ебаный.
<laughs> No. <laughs>
Panowie, tabela.
Zobaczymy po tej rundzie.
Leon dwadzieścia siedem, a po tej rundzie będzie inaczej, bo
Ale ja zabiłem, ja zabiłem, stary, ja zabiłem.
wiem. Ja na B.
Co to wiesz, sadownik? No? A co? Stalkujesz moich kolegów z klasy? Jak sami cię stalkują?
Sami się ich
Ho, ho.
W jaki sposób?
Oczywisty.
Czyli?
Nie denerwuj mnie. Idziemy
Ej, go defuse!
Go,
Go defuse, bro! Defuse! What are you doing? Go defuse!
Видел?
Go defuse this! Jebana kurwo, no co ty robisz?
Nie.
F два нажми.
<laughs>
Go fuck yourself. Nice, thanks bro, thanks, we can draft this, but you are pussy. Kurwa, nie wierzę, taka pizda się została.
Panowie, łatwy meczyk.
Widzowie, y, niestety, no co ja wam mogę powiedzieć więcej? O, dla was.
Ale Bela.
Y, mam nadzieję, że... że...
Nie ma jakiegoś rozdaj.
Żegnam.